Czołem pretendenci. Polska kraj cwaniaków, wszyscy chcą wszystkich wydymać, przyciąć, oszukać tak, żeby tylko zarobić. Niestety trenerzy sportu walki, trenerzy boksu również nie są odosobnieni. Dzisiaj Wam powiem, jak to robią, jak Was oszukują i jak możecie próbować uniknąć tych oszustw, żeby faktycznie dostać to, po co przychodzicie. A macie przecież różne cele. No to jedziemy. Pierwsza rzecz, fałszywe uprawnienia i kwalifikacje. Instruktor boksu jest zawodem uwolnionym, więc tak naprawdę może go robić, uprawiać ten zawód może każdy. W dodatku teraz mamy kursy weekendowe na instruktora boksu. I teraz pierwsza rzecz. Jeżeli to nie jest kurs zrobiony w A T I S-ie, Akademia Trenerów i Instruktorów Sportu, bo także tak, tak się rozwija ten skrót, bądź teraz już tylko i wyłącznie w odpowiedniej komórce przy Polskim Związku Bokserskim, przy P Z B, to ten kurs jest do dupy. Po prostu. Dlaczego? Dlatego, że załóżmy, że jestem zupełnym laikiem, obudziłem się dzisiaj rano i chcę być instruktorem boksu, no to wybieram sobie taki kurs, jadę na jeden weekend, może dwa. Nigdy w życiu się nie biłem, nigdy nie, w życiu nie byłem w ringu, nie stoczyłem żadnej walki, ale jestem instruktorem. Mhm. Jakie mogę mieć pojęcie? No żadne. Więc no nie, a jeżeli robicie kurs przy P Z B, to musicie najpierw wykazać udokumentowane pięć lat związku z sportami uderzanymi, z boksem, z kickboxingiem, z boksem tajskim i tak dalej, więc musicie mieć jakieś po prostu pojęcie. Więc pierwsza rzecz, sprawdzajcie uprawnienia tych, którzy z wami trenują. Kiedyś było tak, że trzeba było zrobić kurs instruktora ogólnego, potem jest instruktor boksu, potem jest trener drugiej klasy i tak dalej, i tak dalej. A nie, że ja dzisiaj jadę sobie na spotkanie pasjonatów i po dwóch weekendach jestem instruktorem. Nie, po prostu nie. Dalej. Fałszywe sukcesy, tak to nazwijmy. Ktoś mówi, ucz się boksu u zawodowca. A ja pytam, kto to jest zawodowiec? To jest osoba, która ma licencję Wydziału Boksu Zawodowego przy Polskim Związku Bokserskim i toczy walki zawodowe. Czy ta osoba jest w czymś lepsza od kogoś, kto zawodowcem nie jest, ale trenuje, nie wiem, w klubie e, amatorskim? Otóż kurwa nie. Dlaczego? Ano dlatego, że ja mógłbym też dzisiaj być zawodowcem, mógłbym sobie zrobić licencję, mógłbym zrobić sobie badania, stoczyć kilka walk, które bym opłacił z jakimiś kelnerami, miałbym piękny rekord kilkunastu pojedynków, e, może nawet większość przed czasem i jestem zawodowcem. No uczysz się u zawodowca. I co to daje? No nic. No właśnie. E, jedźmy dalej. Ktoś się reklamuje w ten sposób, że mm, był na obozie z Tomaszem Adamkiem, na przykład. Nie mam nic do Tomasza Adamka. Absolutnie nie dyskredytuję naszego, jednego z naszych najlepszych pięściarzy zawodowych, ale To, że ktoś był na obozie u Tomasza Adamka, to znaczy tylko tyle, że był na obozie. I to, co tam nasz mistrz pokazał, to jest jedno. A czy ta osoba to przyswoiła, to jest drugie. I czy potrafi to przekazać tobie, drogi widzu, to jest trzecie. Więc to nie jest tak do końca, że ktoś gdzieś tam był, nie? To, to nie są rzeczy, które jakby warunkują. Ja rozumiem, że ktoś może chcieć się uczyć na przykład u mistrza Polski, okej, u, nie wiem, u olimpijczyka, czy to są jakieś przesłanki do tego, że ten człowiek coś potrafi. Nie wiadomo, czy potrafi tą wiedzę tak przekazać, czasami tak, czasami nie, ale jeżeli ma papiery i ma sukcesy na koncie, no to jest jakiś tam plus. Więc to na to zwracajcie uwagę, jeżeli to jest dla Was ważne, ale nie zawsze dobry zawodnik będzie dobrym trenerem i nie zawsze e, dobry, dobry trener był dobrym zawodnikiem. Dobrze, jedźmy dalej. Czasami kupujecie plan. Ja też na przykład swoim podopiecznym piszę plany, też sprzedaję i to są bardzo często gotowce. W sensie ci, którzy sprzedają, to sprzedają gotowce. Tak? Ktoś cię nie pyta, co możesz, czego nie możesz, a dzisiaj wiemy, mamy coraz bardziej jakby sparaliżowane, tak to nazwijmy, społeczeństwo. No i nie wszystko wszyscy mogą robić, więc warto by było, żeby taki trener najpierw zapytał, czy masz jakieś kontuzje, jakieś, nie wiem, operacje były, wypadki i tak dalej, i tak dalej, żeby ten plan dostosować. Też nie wszyscy mogą trenować. Sport jest dla wszystkich, ale boks nie jest dla wszystkich. Ja zawsze pytam, pierwsze pytanie, jak dostaję telefon w ogóle, czy są jakieś problemy z sercem i płucami? Układ oddechowy, układ krążenia? No nie ma. Okej, no to jest jakby pierwsze, najważniejsze, powiedzmy, że mamy ze sobą, ale potem jak się pokopie głębiej, to się okazuje, że czasami niestety jednak to yy, nie wystarczy, nie wystarczy. No i jak już jesteśmy przy gotowcach, no to wszyscy na przykład są trenowani na jedno kopyto. Przychodzi yy, taki na przykład człowiek, który ma metr dziewięćdziesiąt, ma długi zasięg ramion, ale przychodzi do człowieka, który był całe życie takim swarmerem. Szedł do przodu, półdystans, sierpy, haki i tak dalej. I jest uczony dokładnie tak samo jak tamten gościu. Znaczy tak jak on boksował. Po prostu gość nie umie nic innego, więc uczy wszystkich tak samo. Jeżeli chodzi o walkę. No to sorry memory, no to, to jaka to jest nauka boksu? To jest nauka boksu trenera X Y, a nie boksu jakby w całości. Więc to tak, no nie bardzo. No i teraz e, czasami jest tak, że się ktoś też nie nadaje. Po prostu. Nie ma koordynacji. Jeżeli ktoś przychodzi do mnie, ja mówię, robimy młynek. Jedna ręka krąży do przodu, jedna krąży do tyłu i robimy to razem. I ktoś nie potrafi tego zrobić, nie ma koordynacji, to jest mała szansa na to, że faktycznie coś uda się z tego ukleić. No, czasami to faktycznie jest kwestia wypracowania, niezrozumienia ruchu, a czasami po prostu ktoś no, nie ma takiej koordynacji i nie da się z tym nic zrobić, po prostu. Ale mimo to na przykład taki trener oszust e, mówi super, petarda, no, no mm, klasa, nie?
Chłop by sobie nie poradził w ringu, a już nie mówię o ulicy, a to o tym za chwilę, e, przez piętnaście sekund, ale przychodzi, płaci, bo ten mu mówi, że jest dobrze. No cóż. E, no i teraz jak jesteśmy już przy temacie ulicy. Przychodzisz, żeby się uczyć samoobrony. W ten sposób traktujesz to, że przychodzisz na treningi i trener cię uczy pod walkę sportową. Często pada takie pytanie, są takie dyskusje, dlaczego mistrzowie Polski dostają wpierdol na walce ulicznej. No bo oni się uczą zdobywać punkty. Oni mogą punktować lewy, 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 lewy. Jest dobrze. A tu lewy, lewy, taki o, do punktowania po prostu na ulicy nie zadziała. Jakby nie jestem ekspertem od samoobrony, nie jestem ekspertem od walki ulicznej, ale trzeba pewne rzeczy dostosowywać. Jeżeli ktoś przychodzi do mnie po umiejętności e, samoobrony, to ja mu mówię, słuchaj, musisz uważać, bo nie będzie tego, tego, tego i tak dalej, nie? Też nie masz rękawic, więc inaczej się uderza. Wiadomo. Ale jak ktoś przychodzi na przykład, żeby uzupełnić sobie jakieś e, techniki, chce dopracować na przykład samą technikę ciosu, e, no to wtedy może przyjść, nie ma problemu. Ale trzeba powiedzieć takiemu klientowi, że słuchaj, pamiętaj, że to jest to, a to jest co innego. Tak? Boks, to, boks w ringu to jedno, a boks na ulicy to jest inna, inna bajka. No i teraz idźmy dalej. Robienie wagi na przykład. O, to jest też super rzecz. Wielu trenerów się ogłasza, że spalisz kalorie. Tak, jak będziesz miał ujemny bilans energetyczny. Ale tego już ci nie powiedzą. Tylko, że bo, bo to jest trening taki, że jak robisz, ciśniesz. Mhm. Tak. Tylko, że no, jak robisz, ciśniesz i przychodzisz i do chaty i jesz więcej niż jadłeś, no to jak ty masz schudnąć? No nie ma takiej możliwości w ogóle. No, po prostu. No. To nie jest tak, że to jest jakiś, nie wiem, efekt magiczny yy, czy coś takiego. Zresztą yy, o robieniu wagi to też yy, tutaj powinienem nagrać yy, film. Nie ma osób, które znają się idealnie, perfekcyjnie, albo nawet na zadowalającym poziomie na wszystkim, w tym na przykład na robieniu wagi. Dzisiaj już też się na przykład odchodzi od tego, że trener personalny rozpisuje dietę, bo on nie jest dietetykiem. Tak samo nie dotyka rzeczy związanych z jakimiś schorzeniami, bo nie jest fizjoterapeutą. I te, trener e, boksu może być na przykład specjalistą w zakresie boksowania i na przykład dietetyki, bo na przykład skończył studia, albo w zakresie boksu i przygotowania motorycznego, albo w psychologii. No, ja myślę, że dwie rzeczy można mieć na takim wysokim poziomie, natomiast reszta nie sądzę. Więc to mamy to. Mamy to.
Czyli tak zwanych trenerów od wszystkiego. No i teraz przychodzimy do trenerów od wpierdolu. Czyli przychodzisz, bo chcesz robić kondycję, tak? Chcesz robić formę, żeby ona rosła i trener ci robi zajazd. Mówisz, super gość. Mhm. Tylko że potem masz na przykład zakwasy i mówisz, zakwasy są, to znaczy, że forma rośnie. Wcale nieprawda. To wcale nie musi jedno się z drugim łączyć. To jest raz. Dwa. Przychodzisz po formę jaką i do czego. Bo teraz jeżeli ktoś chce, nie wiem, wolniej się męczyć gdzieś tam, no to okej. Okay. Tylko że mm, organizm przystosowuje się do tego wysiłku, którego robi najwięcej. Czyli tak naprawdę będziesz lepiej boksować, im więcej będziesz boksować. Będziesz się wolniej męczył przy bieganiu, im dłużej będziesz biegać. Mniej więcej na, w bardzo dużym uproszczeniu tak to, tak to wygląda. Yy, I teraz yy, trenerzy, którzy nie tłumaczą. Tych bardzo kocham, to są moi ulubieńcy. A dlaczego robimy yy, tak, a nie tak? Bo tak. Bo mnie tak uczyli. Nie pytaj się, zapierdalaj. Aha. No to jak ci trener nie potrafi wyjaśnić, yy, no to za co płacisz? Bo ja płacę za jego wiedzę. Jeżeli on nie ma tej wiedzy, to za co ja płacę? I teraz, może być tak, że trener czegoś nie wie, oczywiście, ale wtedy mówi tak, nie wiem, ale się dowiem. No i jak się dowie, to ci da odpowiedź, tak? A jak wie, to ci powie od razu. A nie na zasadzie rób i tam się nie mądruj. Sorry. I teraz. Najlepszy z najlepszych. Moje ulubione. Nauka w trzydzieści dni. Nauczę cię boksu w trzydzieści dni. To ja się pytam, po co zawodnicy przychodzą, trenują miesiącami, żeby pojechać na swoje pierwsze Mistrzostwa Polski albo na pierwszą walkę. Jak w trzydzieści dni można wszystko ogarnąć? No ale dobra, spróbuję wam to logicznie nawet wytłumaczyć. Dlaczego w to nie powinniście wierzyć? Jakie mamy ciosy? Prosty, sierpowy i podbródkowy. Tak? Razy dwie ręce to mamy sześć. To są ciosy bite w miejscu. Ale te ciosy również możemy bić w ruchu. Do przodu, do tyłu, na lewo, na prawo i w miejscu to mamy pięć. pięć razy sześć to już jest trzydzieści, trzydzieści technik, tak to nazwijmy, elementów w technice. No to po jednym elemencie na dzień? No nie wiem. Ale to jeszcze nie jest wszystko, bo jeszcze mamy ciosy na korpus. Prosty i hak.
Tak? Hak też bijemy w miejscu, do przodu, do tyłu, na lewo, na prawo. No to jest pięć, razy dwie ręce to jest dziesięć, to mamy czterdzieści elementów. Prosty na dół bijemy z dwóch rąk, mamy czterdzieści dwa. Możemy go bić z wejściem, to mamy czterdzieści cztery. Idźmy dalej. Do tego dochodzą, już pomijam pozycję i poruszanie się. To mamy czterdzieści cztery. Do tego dochodzą obrony. Obrona przez podwójną gardę, blok na zamkniętą rękawicę, blok na otwartą rękawicę, razy dwa, bo to przed jednym, przed drugim ciosem. No, blok na podwójną to może nie, tak? No ale to, to powiedzmy, że jest pięć, to tam jest czterdzieści dziewięć elementów. E, idźmy dalej. Mamy zbicia jedną, drugą ręką na górę i na dół. No to już mamy kolejne cztery elementy, to już jest pięćdziesiąt trzy. Idźmy dalej. E, wtedy mamy e, obrony tułowiem, czyli odchylenie to jest pięćdziesiąt cztery, unik w lewo, unik w prawo to jest pięćdziesiąt sześć, unik w dół to jest pięćdziesiąt siedem, rotacja od lewego sierpowego, rotacja od prawego sierpowego to jest pięćdziesiąt dziewięć. Idźmy dalej. No to mamy obrony nogami. pięćdziesiąt dziewięć. Odejście, odskok, uskok, tak? Sidestep, pięćdziesiąt dziewięć i cztery. No liczmy na, nawet na jedną stronę, tak? Ale nie, liczmy na dwie, to liczmy na dwie. pięćdziesiąt dziewięć i osiem to mamy sześćdziesiąt, yy, sześćdziesiąt siedem. Tak? Tak. No to mamy ciosy, obrony, poruszanie się i teraz jedziemy z kombinacjami. No to już jakby pomijając, bo to można różne rzeczy robić, ale no nawet podwójnie, tak, żeby lewy, lewy, prawy, tak? No to jak mówiliśmy trzy na górę, no to już jest lewy, prawy, lewy sierpowy, prawy sierpowy, lewy z dołu, prawy z dołu i tak dalej, i tak dalej. I tych elementów będzie tak, myślę, koło setki, bo do tego jeszcze dochodzą zachowania typu walka w półdystansie, jak się zachowywać, walka w dystansie, kontrowanie, podpuszczanie, praca na nogach. W trzydzieści dni? Naprawdę? Yy, mocno, mocno wątpię. Nie da rady. Nawet gdyby. To i tak jest trochę jak z prawem jazdy. Robicie kurs, nigdy w życiu nie jeździliście samochodem, wsiadacie do auta, teoretycznie wiecie wszystko, ale wyjeżdżacie na drogę i część z was po prostu jest obsrana i nie wie, co ma zrobić, mimo że teoretycznie powinna to wiedzieć. Więc tak trenerzy walą w chuja, a ja tak nie robię. Do mnie jak ktoś przychodzi i się nie nadaje, to mówię, że się nie nadaje. Jak przychodzisz po zajazd, to dostaniesz zajazd, ale pamiętaj, że to będzie miało mało wspólnego z boksem. Poza tym, jeżeli przychodzisz po zajazd, to też musisz mieć narzędzia do tego, więc najpierw i tak muszę cię nauczyć tych ciosów, żebyś sobie nie zrobił krzywdy. Na przykład bijąc prosty w ten sposób, a nie pod kątem. Tak? Bijemy w ten sposób, żeby nie zrobić przeprostu na łokciu i po prostu sobie nie zrobić krzywdy, jeżeli chodzi o staw łokciowy. Na przykład. Więc uważajcie na e, trenerów. Reasumując, sprawdzamy e, papiery i weryfikujemy, czy faktycznie ktoś ma na swoim koncie osiągnięcia. Egzekwujemy to, po co przyszliśmy, czyli jeżeli przychodzimy po umiejętności walki, to musimy dostać umiejętności walki, możliwość sparowania gdziekolwiek, z kimkolwiek, pod okiem tegoż trenera. Jeżeli przychodzimy po plan, to plan powinien być wcześniej z nami omówiony, sprawdzony, czy wszystko się zgadza, nie zrobi nam to, nie zrobi nam to e, krzywdy. Jeżeli trener chce nam układać dietę, e, czy pomagać w zrzuceniu wagi w ten sposób, to też niech pokaże, że ma odpowiednie papiery, że skończył studia dietetyczne, a nie jest tylko jakimś, jak to mówią, trenerem żywienia albo coś takiego. Także przede wszystkim, żeby się nauczyć boksować, to potrzeba lat, minimum roku, żeby to było jako tako. Jeżeli chodzi o trening indywidualny, to tak z dwa razy w tygodniu, a nie trzydzieści dni. I bardzo proszę Was, na takie osoby e, uważajcie, bo może Wam się stać krzywda, będziecie myśleli, że coś umiecie, a nic po prostu nie będziecie umieli. Także gdybyście mieli jakieś pytania, to śmiało dajcie znać w komentarzach. Jeżeli znacie takich trenerów, którzy gdzieś tam się ogłaszają właśnie w ten sposób, to na nich uważajcie, możecie nawet ich tutaj w komentarzach wymienić, żeby inni też nie trafili na takiego gagatka. No i co? W górze ręce, w dole broda, niech nikt was nie pokona.